Cześć wszystkim! Witam na kanale PopŚwiadomość. W dzisiejszym odcinku czeka nas dum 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 wielki unboxing od Magic Witch House. Więc bez przedłużania zaczynajmy! E, dzisiejszy box to jest box od e, Magic Witch House. To jest moja pierwsza paczka od Magic Witch House i po pierwsze, jaka ona jest wielka! Jestem mega podekscytowana i jest to temat Friends, mojego, jednego z moich ulubionych seriali, sitcomów raczej. E, I możecie zobaczyć jedną z moich ulubionych e, scen, a raczej odcinków e, na mojej koszulce. Jest to odcinek, kiedy e, jest dużo retrospekcji z młodości bohaterów i ta konkretna nawiązuje do czasu, kiedy Ross i Chandler mieli swój zespół na studiach. E, I właśnie tak modnie i szałowo się ubierali. Dobra, e, jestem mega podjarana tym, co znajdziemy w środku. Em, nie wiem, czego się spodziewać. Jedyne, co to widziałam e, w poprzednich boxach Magic Witch House, że e, w niektórych boxach e, serialowych były scenariusze z autografami. Poniekąd chciałabym e, mieć właśnie e, go u siebie, bo to jest jednak e, fajna rzecz i autografy. I, i no i to jest po prostu mega, ale z drugiej strony jakby to jest taka rzecz, którą się spodziewam poniekąd, ale w sumie jeżeli tak naprawdę nie wiem, czy ona tam będzie, więc w sumie no zobaczymy, co tam jest w środku. Jestem mega podjarana. Zobaczymy, co Daria już przygotowała na nas, dla nas. Uwaga, uwaga, uwaga. O, jest kawałek fioletowej, nie wiem, czy widać, o fioletowej folii. No i jest to wielka paka. Jest to wielka paka i oczywiście moja ulubiona część, jak już myślę, że wszyscy wiedzą, którzy mnie oglądają. Bardzo dużo pudełek. E, cheat sheet i tu mamy specjalną, e, specjalną karteczkę, gdzie Daria pisze, że dziękujemy, Twój zakup wspiera nasz mały biznes, a to oznacza, że z wielką przyjemnością przyjęliśmy Twoje zamówienie. Doceniamy Twoje wsparcie i będzie nam bardzo miło, jeśli zajrzysz na nasze social media i podzielisz się swoją opinią i lub wskazówkami. Twoje zdanie jest dla nas niezwykle cenne, gdyż pomaga nam się doskonalić. W końcu zrobimy, robimy to dla Ciebie. Z miłością, Daria. I tutaj właśnie pięknie jeszcze Daria od siebie napisała, że dziękuję, Twoje zaufanie jest dla mnie ogromnie ważne. Pięknego dnia. Możecie zobaczyć. I tu mamy też cheat sheet, ale nie będę go na razie czytać. Mamy tutaj dużo pudełek, aż cztery. Więc jestem bardzo podekscytowana. Tutaj jest pierwsza rzecz, pierwsze pudełeczko, brązowe. Podejrzewam, że to może być jakaś herbata albo świeczka, bo to przeważnie właśnie jest w boksach u Darii. Świeczka i coś do picia.
Tu mamy, o, to jest coś do picia. <laughs> E, ponieważ wiem, że Daria właśnie robi takie przepiękne e, potions e, w kształcie, no, napoje w kształcie takich eliksirów. I to jest potion numer dwadzieścia, Finest Potion, e, w kolorach właśnie e, drzwi do mieszkania Friends, e, czyli fiolet i żółty. I jest to potion number dwadzieścia. E, z tego co pamiętam to dwadzieścia to chyba było mieszkanie, e, które na początku było cztery, ale było to niemożliwe, że e, e, ta <laughs> Rachel i Monika mieszkały e, na drugim, czy, no, na drugim piętrze, a mieszkanie było cztery, więc musieli to zmienić w międzyczasie. Taka ciekawostka, jeżeli nie wiecie, nie wiedzieliście o tym. E, no ale teraz zobaczymy właśnie, jaka tutaj jest herbata. Bo podejrzewam, że to jest herbata, bo wygląda jak herbata. O! Oczywiście nie otworzę, bo dlaczego by... U, ładnie pachnie. E, widzę, że to jest truskawka. Wydaje mi się, że też jest hibiskus albo róża. Bardziej hibiskus. No ciekawie pachnie. Ciekawie bardzo. E, podoba mi się ten zapach. E, dobra, to czyli mamy tu pierwszą rzecz. Idziemy z następną. Durururu. U, okej, tu będzie chyba świeczka. Piu. O, co pije Joey? Świeca rzepakowa, kawa, mleko, cukier. I mamy tutaj Mamy tutaj wizerunek Central Perk. E, no, ślicznie wygląda. Bardzo mi się podoba. O, i to są kawusie. O, zapach jest mocno kawowy. Znaczy, tutaj to jest takie mleko z kawą. Ja bym powiedziała takie jakby biszkopty trochę. No, fajny zapach, naprawdę bardzo miły i zdecydowanie kojarzy się bardzo z kawiarnią, więc super. E, teraz kolejne pudełko, ciężkie pudełko. O, i to jest kubek! O, jakie cute! How you doing? Mamy tak, how you doing? I słynną ramkę z drzwi. I plus jeszcze przypinał tą kokardkę, to jest przecute. E, o, i to jest w ogóle z Coffee Perk w Gdańsku. E, bo e, nie wiem, czy wiecie, ale w Gdańsku właśnie jest, e, jak to się nazywa? <laughs> Kawiarnia, o tak, zapomniałam słowa. E, kawiarnia, która właśnie jest inspirowana Friends, nazywa się Coffee Perk, tak, Coffee Perk. Oni też robią właśnie własne, własne kubeczki i to jest właśnie od nich e, z kawiarni i tutaj jest napisane, że proszę myć płynem i gąbką, nie szorować. Można normalnie używać, zalewać wrzątkiem, ale nie polecamy zmywarki. E, I tutaj właśnie widać, że są to robione rzeczy handmade. A nie wiem, na ile będzie tutaj widać na, e, na jakby z, e, kamerze, ale nawet jak się dotknie, to jest tak e, szorstko. No i po prostu widać, że to jest e, zrobione pędzelkiem. Jezu, a się zapowietrzam.
Dobra, mamy e, ostatnie już pudełko. O! Jeju. Coś mi nie idzie otwieranie pudełek dzisiaj. Czyżby to była kawa? W sumie ma to sens. Skoro Friends, to musi być kawa. Chociaż to chyba nie jest kawa. Chandler... <laughs> A, to jest Chandler, a ja Chandler. Mhm. Chandler, bo tu mamy podzielone. I ja czytam to, jakby to było podzielone. Chandler e, i to jest bath salt, czyli sole do kąpieli i wyglądają właśnie jak kawa. Więc pewnie to są takie kawowe. Mm, czy tak pachnie Chandler? <laughs> Zobaczymy zaraz. Uuu, ale to jest taki zapach goździków. Bardzo mocny zapach goździkowy. Chwila. <laughs> Goździki, cynamon. Mm, widzę tutaj, że też jest płatka, płatki róży i sól. Ale bardzo fajny zapach, bardzo fajny i dobrze, że jakby teraz, bo ja już mam ten świąteczny mood w sobie i zdecydowanie jest to taka sól do kąpieli, która przywodzi na... e, przywodzi taki właśnie świąteczny mood. I tutaj też bardzo fajna rzecz, e, czyli krówki od Magic Witch House, aż trzy. Bardzo ładne w ogóle to są też e, nadruki, więc super w ogóle Daria, e, to jest sztos. E, I no oczywiście spróbuję jednej. Dlaczego nie? Mm. Fajne są. Polecam. Polecam zamawiać boksy od Darii, nawet tylko dla tych krówek. Okej, mamy maseczkę do twarzy. To jest też super, bo mm, ja y, też właśnie w ogóle dzisiaj też sobie robiłam tą maseczkę rano. Mm, jest to maseczka Joey, akurat y, fajnie, że ta, bo to jest bardzo fajna. Mm, I ona ma na, nadrukowane na sobie te kanapki, bo wiadomo, Joey nie dzieli się jedzeniem i Joey kocha kanapki. Jest to jego ulubiona rzecz do jedzenia. Mm, a ogółem te ma maseczki to są właśnie w kolaboracji z Revolution. Friends i Revolution zrobiły właśnie takie swoje kosmetyki. I poza maseczkami są tam jeszcze paletki z cieniami. Co tam jeszcze jest? Jakieś e, pędzle chyba? Nie, pędzle chyba nie ma. Szminki są, e, lusterko jest super, właśnie z tym motywem e, tej ramki. Mm, więc naprawdę dużo fajnych rzeczy. Jeżeli nie widzieliście, nie słyszeliście o tym, to koniecznie sobie zobaczcie, bo naprawdę fajne rzeczy można zobaczyć. Są, wiadomo, troszeczkę droższe, ale bez przesady też. No i chyba mam to, co chciałam mieć. Yes! Czyli scenariusz z pilotem i autografami wszystkich aktorów, którzy grali w Friends. Ale super. To jest naprawdę fajna rzecz. Ja się jaram. Wiadomo.
Mm. I tutaj wszyst- też e, mam jakby taki cheat sheet, w którym jest napisane, który autograf jest czyj. E, ale no, bardzo fajne. Mm, super mieć coś takiego, no bo jednak e, jako fan takie rzeczy są naprawdę super. Friends like us. No i proszę, tutaj mamy autografy wszystkich, a w środku wygląda to tak. Odkładam na bok. I co my tu jeszcze mamy? Czy to wszystko z góry? To wszystko z góry. Boże, tutaj jest... Znalazłam śrubkę. <laughs> Dobra. Uuu! Ale super! Dobra, już wiem, dlaczego znalazłam śrubkę. Bo mamy tutaj płótno, ale fajny ka- y, fajny kat, Boże. <laughs> Czy- Czytam jednocześnie myśląc, to nie, nie, nie jest dobre. E, I też źle świadczy o mnie, prawda? E, tu mamy e, Smelly Cat, czyli słynną, e, najbardziej znaną właściwie, najbardziej hitową piosenkę e, Phoebe Buffay. Mamy tutaj najsłynniejszą piosenkę od Phoebe Buffay, czyli Smelly Cat. Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Dokładnie, tak było. <laughs> I jest właśnie w tym um, friendsowym klimacie. Bardzo mi się podoba. E, mamy ten font taki bardzo przynajmniej zbliżony do tego, który e, znamy z Friends. E, podpis Phoebe Buffay dziewięćdziesiąt pięć i tu mamy cały tekst piosenki. Um, więc fajna rzecz dla fanów. Jest to na płótnie i można sobie powiesić. Mamy tu też e, właśnie śrubki i takie coś, e, żeby, że można po prostu sobie to powiesić na ścianie. I to jest wszystko z tego boksa. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rzeczy, więc naprawdę fajnie. E, I teraz sobie oczywiście przeczytam cheat sheet. Cześć, przed Tobą Friends Box, na którym bardzo nam zależało. Niech nie zawiedzie cię, nie zwiedzie cię wielkość pudełka, zmiana była niezbędna, by pomieścić wszystko w bezpieczny sposób. Co znajdziesz w środku? Świeca rzepakowa jest. E, replika skryptu z autografami. Przed chwilą to było. Aha, tu jest. Tak, nie wiem, czy wy też tak czasami macie, jak patrzycie na coś, ale tego nie widzicie. To jestem ja. E, mam nadzieję, że jeszcze nie macie dość scenariuszy. Ja nie mam, to jest mój pierwszy, więc jestem happy. <laughs> E, ręcznie malowany kubas prosto z wyjątkowej kawiarni, inspirowanej Central Perk, czyli Coffee Perk w Gdańsku. Jedyne takie miejsce na mapie Polski, prawda? Potion number twenty.
E, hibiskus, róża, czarny bez, truskawka, płatki róży, pączki róży i aromat. Czyli dobrze mówiłam z tymi różami. E, maska w płachcie, czyli tutaj mamy Joey'ego. Obraz na płótnie ze słynną piosenką Smelly Cat. I tutaj widzę, że Daria zapomniała wspomnieć o e, bath salt, ale nie ma problemu. <laughs> Jak dla mnie nie ma problemu. E, mamy nadzieję, że cały box sprawi Ci wiele radości. Jeśli jest coś, co według Ciebie powinno znaleźć się w takim pudełku, daj nam znać. Napisz nam też, jeśli jakiś temat, który powinniśmy wziąć na boksowy warsztat. Napisz nam też, jeśli jest temat, który powinniśmy wziąć na boksowy warsztat. Uwielbiamy wyzwania. Twoja opinia jest dla nas bardzo cenna. Okej. Okay. To tak, mi się podobał ten box. Jest fajny, chociaż oczekiwałam troszeczkę czegoś innego, ale w sumie ja jestem zadowolona. Ym, I co w sumie mi się najbardziej podoba? To jest super, bo y, może zdobić moją półeczkę, bo sobie zaczynam powoli robić półeczkę Friends, bo udało mi się zebrać kilka popków. E, mam też wszystkie wydania na D V D, e, więc e, no, robię sobie mini Friends e, tą półeczkę. E, ten scenariusz naprawdę jest świetny i już się nie mogę doczekać, kiedy go sobie przeczytam, bo to jest zawsze fajny e, taki mm, dodatek dla fanów, e, zwłaszcza kiedy się zna ten serial już na pamięć właściwie, więc fajnie e, takie coś mieć. Kubeczek jest cudowny, no bo robiony ręcznie, więc naprawdę to jest świetne. E, no i takie gadżety zawsze są mile widziane. Ja bardzo lubię tą świeczkę, mi się mega podoba i myślę, że niedługo <laughs> I myślę, że niedługo ją sobie odpalę, bo jest mega przyjemna. E, no i co? To tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, która z rzeczy Wam się najbardziej podobała i co myślicie o tym boksie. A tymczasem em, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!